Zabrakło właśnie w drugą stronę tej fizyki. Myślę, gdzieś tam momentami miał to podłamanie, chciał odpuścić, ale serduchem jednak poszedł do końca i za to mu chwała, bo, bo tak się poznaje prawdziwych fighterów. Także uważam, że mimo przegranej walki na charakterze na plus.
Tu po stronie przeciwnika ewidentnie było widać pracę Bartka Fabińskiego, trenera z W C A, ponieważ no, bardzo podobnie walczył do stylu trenera. Leżał praktycznie cały czas przez trzy rundy. No i było widać, że ta siła fizyczna jest zdecydowanie po jego stronie. Wy mieliście jakiś pomysł, jak ewentualnie tą fizyczność z... odwrócić na swoją stronę? Jak, jakie atuty Piotrka wykorzystać?
Mm, tak, był na to tam jakiś game plan, już, już nie będziemy tutaj o tym dyskutować, bo to myślę nie ma większego sensu. Mieliśmy być seriami, schodzić z linii ciosu, nie dać się klinczować. Ja myślę, że no to wszystko, co, co każdemu e, człowiekowi gdzieś tam przychodzi na pierwszą myśl, wa- walcząc z takim właśnie zawodnikiem.
Co teraz po takiej przegranej na gorąco możesz powiedzieć?
W jakim sensie?
Odpoczynek, jakieś macie plany awaryjne, co dalej, czy Babilon?
To, to wiesz, to, to, to jest pytanie dla, dla Bodzia przede wszystkim. Mamy też czas pandemii, to jest wyjątkowa sytuacja. Bodzio wiem, że chce jak najwięcej się bić, chce się rozwijać, także myślę, że jeszcze w tym roku na pewno go zobaczymy co najmniej raz. Na pewno chwila odpoczynku, no i jazda dalej.
Dobra, przejdźmy może do twojej osoby. Powiedz nam, no głośne, głośno w mediach się zrobiło, walka Roman, Roman Szymański i Legierski. Czy to jest już potwierdzone? Co możesz powiedzieć na ten temat?
Nie, no ja dzisiaj, jak, jak widzieliście, wrzuciłem post, że jakby w wielkim skrócie, że chciałbym tej walki. Dlaczego nie? Mocny zawodnik, utytułowany, e, młody, rozwijający się. Także jak najbardziej jestem za tą walką, zresztą w poście to wyraziłem i, i myślę, że to by było coś fajnego, co moglibyśmy zrobić.
Jeśli chodzi o tę walkę właśnie, to skoro gdzieś tam wyraziłeś też swoje zainteresowanie i chęć tego pojedynku, trochę pewnie o rywalu już wiesz, gdybyś miał go ewentualnie ocenić mocne i słabe strony.
Mocne i słabe strony, no B. <laughs> Dzięki za podpowiedź. <laughs> Odpowiedź mi B.
Pomidor, myślałem.
B.
Rozumiem, ale generalnie powiedz, sam wspomniałeś o tym, ciężki okres pandemii, rozumiem, że pewnie gdyby do takiej walki miało dojść, to też chciał, trochę, chciałbyś mieć trochę czasu, żeby się móc na nie po prostu przygotować. I takiego normalnego czasu przygotowania, a nie takiego trochę szalonego, zwariowanego, dziwnego.
To znaczy, ja myślę, że wszyscy jesteśmy w tej samej sytuacji i e, ja jestem w pandemii i on, <laughs> także to wiesz, tutaj nie, nie ma żadnej różnicy, czy się będziemy w takim okresie przygotować za miesiąc, dwa czy trzy walka. E, Ja wyraziłem swoje zdanie, po prostu chcę tej walki, zobaczymy co, co powiedzą kibice, media, czyli wy jak na to zareagujecie. Z tego co widzę na razie to pozytywnie po kilku godzinach od postu, także wszystko w rękach federacji, bo tutaj on, oni decydują, także tutaj zadanie dla Wojka i no i co, trzeba to zrobić.
Dobra, to do Wojka, to do Wojka, to tak myślę, że tam wysyłamy do niego sygnał, ale tak się... Wojek, właśnie, ale wiesz co, zapytam się, bo jako obserwator miałeś okazję oglądać galę, która była no, takim nowym troszkę otwarciem po tym ciężkim czasie. Jak ci się wszystko podobało? Takie studyjne, bardzo mocne, kameralne przedsięwzięcie. Ty uczestniczyłeś w dość kameralnym przedsięwzięciu, w studyjnej gali, miałeś okazję walczyć w takiej gali K S W. Ta kameralna gala, tamta, jak byś to porównał?
Wiesz co, no muszę przyznać, że ta kameralna gala, na której ja się e, miałem przyjemność bić, była e, dużo lepiej profesjonalnie zorganizowana. Tutaj nikomu nie dodając, nie ujmując, no, no jest tu kilka niedociągnięć, chłopacy mieli, które, mm, które trzeba było zrobić. Jakby ja rozumiem to, że jest jedna wspólna szatnia dla wszystkich zawodników, dla jednego narożnika, druga, druga szatnia dla drugiego. No nie ma tutaj warunków, żeby zrobić po prostu każdemu osobną szatnię i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek gala mimo wszystko na wielki plus, fajnie zorganizowana, fajnie to wszystko wyglądało, także tutaj myślę, nie ma na co narzekać, bardziej e, do poprawienia kilka szczegółów, elementów, żeby chłopacy mieli e, bardziej profesjonalną opiekę, lepiej, żeby byli e, zadbani e, i będzie wszystko git, no bo jakby gdzieś tam tych, tych takich detali brakuje, których e, kibic gdzieś tam gołym okiem przed telewizorem nie widzi, bardziej od strony takiego zaplecza.
Jeśli chodzi o twój powrót ewentualny, czyli jakąś ewentualną twoją walkę, no czy to będzie Legierski, czy nie, to jeszcze się przekonamy, ale żeby tak było, chciałbyś wrócić już w takim okresie normalnym, czyli z trybunami pełnymi, czy będzie ci raczej to obojętne, jeśli z-, będziesz musiał wystąpić na podobnym przedsięwzięciu zorganizowanym przez K S W?
Oczywiście wiele bardziej pasuje mi klimat dużej gali, dużo kibiców, już się do tego przyzwyczaiłem, to mnie gdzieś tam podnosi, a nie gdzieś tam spala. No ale myślę, że nie będzie mi to dane, ponieważ no, imprezy masowe, no nie chciałbym tutaj przewidywać, ale no nie zapowiada się, żeby za miesiąc, dwa zostały e, zniesione zakazy na imprezy masowe.
K S W pięćdziesiąt trzy, tam włodarze ogłosili bombowe zestawienia. Głównymi bohaterami zawodniki, zawodnicy Czerwonego Smoka. Ma-, będziemy widzieć powrót Mateusza Gamrota, walkę Borysa Mańkowskiego. Chłopaki w pełnym treningu już?
No tak, zapierniczamy w Czerwonym Smoku, wszyscy są naprawdę w treningu, mocno trenują, tutaj dzień nie jest stracony, także myślę, że to będzie mocne wydarzenie i to będą naprawdę bombowe starcia.
No to czekamy na te starcia i na tę twoją walkę ewentualnie. I do Wojka jeszcze raz się uśmiechamy w takim razie.
I czekamy za ogłoszeniem oficjalnym tej walki, po prostu już nie wymyślajmy, czy ona będzie, czy nie. Niech będzie.
Dobra, niech będzie. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.